Trzy rzeczy, które nas przyciągają lub odrzucają na pierwszej randce.
Numer 1. Ja bardzo lubię, kiedy randka jest zaplanowana od A do Z. Takie randomowe, przypadkowe wyjście gdzieś do restauracji czy na kawę.
To ja, rozmowa się klei, że cały czas mamy wspólne tematy i cały czas tak wiecie, że nie ma tej martwej ciszy.
No, głuchej ciszy.
Bo na pierwszych randkach to nie jest fajne.
Ja powiem, że mnie bardzo przyciąga, kiedy facet umie zażartować i nie jest to takie, wiecie, wymuszone, sztuczne, sztywne i...
I też to nie jest z podtekstem.
Tak, jak umie zażartować i potrafi, w sensie, i fajnie przedstawia siebie, wiesz, w sensie swoje hobby i tak dalej, zainteresowania.
Teraz te, które nas odrzucają.
Najgorsze, co może być, kiedy facet gada o swojej byłej.
What?
To jest największy red flag, więc...
To ja powiem z doświadczenia, bo przeżyłem to na pierwszej randce, że gada cały czas o sobie. W kółko o sobie! Ileż można?
Jaki rage, nie? Byłoby na pewno, jeżeli kompletnie nie zadaje pytań. Jakby wiesz, ty musisz prowadzić rozmowę jako kobieta. Nie potrafi inicjować rozmowy, nie? Ja nie chcę kogoś, kto nie inicjuje.
No tak.
Tak.
Nie, no to nie, no nie.
Nope.